Zwieńczenie podlewacza polowego nieco ponad 100 zł na AliExpressie. Calowe przejście na rurkę, parę trytytek, szybko złączka, warte 60 parę złotych podpora budowlana, do którego to wszystko przymocowujemy. I tani podlewacz polowy gotowy. Podobne widziałem na Allegro za ponad 1000 zł. Oczywiście, jeżeli ktoś chce przepłacać, ma do tego prawo. Ja nie chcę. Piękny promień. Duża wydajność. Pompę stosuję z własnej abisynki o wydajności 80 litrów na minutę.